Gdy w szabat wszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby spożyć posiłek, oni uważnie go obserwowali. A oto stanął przed nim człowiek cierpiący na puchlinę wodną. Wtedy Jezus zapytał znawców prawa i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. Wtedy dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich powiedział: jeżeli któremuś z Was wpadnie do studni w Szabat syn albo wół, czy zaraz go nie wyciągniecie? I nie mogli temu zaprzeczyć. Widząc, jak zaproszeni wybierali sobie pierwsze miejsca, opowiedział tę przypowieść: Kiedy ktoś Cię zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, bo może został zaproszony ktoś godniejszy od Ciebie. Wtedy przyjdzie ten, który zaprosił ciebie i jego i powie ci: „Ustąp mu miejsca”. Wtedy ze wstydem będziesz musiał zająć ostatnie miejsce. Gdy więc będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie ten, który cię zaprosił i powie: „Przyjacielu, zajmij lepsze miejsce”. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich siedzących przy stole. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. A do tego, który go zaprosił, powiedział, Kiedy urządzasz obiad albo kolację, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani bogatych sąsiadów, bo wtedy i oni zaproszą ciebie, aby się odwdzięczyć. Ale gdy urządzasz przyjęcie, zapuść ubogich, ułomnych, kulawych i niewidomych, a będziesz szczęśliwi, bo nie mają czym się Tobie odwdzięczyć. Będzie Ci więc to odwzajemnione przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Jeden z siedzących przy stole, słysząc to, powiedział mu, szczęśliwy, kto będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. A on mu odpowiedział, pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Gdy nadszedł jej czas, Wysłał swojego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest przygotowane. Wtedy wszyscy, jeden po drugim, zaczęli się wymawiać. Pierwszy powiedział: Kupiłem polę i muszę je obejrzeć. Proszę cię, uznaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi powiedział: Kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uznaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny odpowiedział. Ożeniłem się i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swojemu Panu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i polecił swojemu słudze, wyjść zaraz na placę i ulicę miasta i sprowadź tutaj ubogich, ułomnych, niewidomych i kulawych. Sługa powiedział: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Wtedy Pan powiedział do sługi, idź na drogi w zaułki, zmuszaj do wejścia, aby mój dom się zapełnił, bo mówię wam, że nikt z tych ludzi, którzy zostali zaproszeni, nie skosztuje z mojej uczty. Szły z nim wielkie tłumy. Jezus zwrócił się do nich i powiedział, jeśli ktoś przychodzi do mnie, lecz bardziej miłuje swego ojca i matkę, żonę i dzieci, braci i siostry, a także swoje życie, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swojego krzyża i nie idzie za mną, nie może być moim uczniem. Któż bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie usiądzie, aby obliczyć koszty, czy ma na wykończenie? Bo gdyby położył fundament, a nie zdołał dokończyć budowy, wszyscy, którzy by to widzieli, drwiliby z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał dokończyć. Albo który król, gdy wyrusza na wojnę przeciw innemu królowi, nie siądzie najpierw i nie rozważy, czy może z dziesięcioma tysiącami zmierzyć się z tym, który idzie przeciwko niemu z dwudziestoma tysiącami? Jeśli nie może, to wysyła poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko i prosi o warunki pokoju. Tak więc żaden z Was nie może być moim uczniem, jeśli się nie wyrzeknie wszystkiego, co posiada. Sól jest pożyteczna, lecz jeśli sól straci swą właściwość, czym ją przywrócicie? Nie nadaje się ani do ziemi, ani na nawóz, więc się ją wyrzuca. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha.